No nie wiem, że ta rodzi. Co się dzieje?
Środa? Czy to...
Zaczęły się skurcze.
Dzwońcie po karetkę. Ona musi urodzić w szpitalu.
Nie, nie, nie! Żaden szpital! Zabiorą mi dziecko. Nie pozwolę im go zabrać.
Chryste, dziewczyno! Tu nie ma warunków. Nie mamy koców, ciepłej wody, niczego!
Moje dziecko. Moje dziecko, nie chcę, żeby umarło.
Chwila, chwila, spokojnie, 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 spokojnie. Coś się wymyśli. Spokojnie, spokojnie.
A pierdziela.
Hej, Jimmy. Niedaleko stąd jest opuszczony budynek. Znajdź jakieś wejście.
Robi się.
Idź. Walter, ty zostaniesz ze Środą, okej? Jodie, chodź. Załatwimy wszystko, co trzeba. Pamiętaj, nie zaczynaj rodzić, póki nie wrócimy, okej?
Spróbuję, ale musicie się pośpieszyć.
No na sobie ma rację, no jeżeli pójdzie do szpitala, no to zabiorą jej dziecko, no to normalne.
Jodie, chodź!
No idę przecież. Nie wiem, którym się biega. Spieszę się jak mogę. No ale co my wymyślimy, Stan?
I co zrobimy? Znasz lekarza?
Nie. Poza tym my nie mamy żadnych pieniędzy.
I co teraz zrobimy?
Wszystkie piętnaście dolarów już wydane?
Chcę pomóc temu dzieciakowi i dać mu jakąkolwiek szansę. Chcę, żeby miał pieluchy, butelkę mleka, jedzenie i czyste ubranka, jak każdy normalny człowiek. Nie może przyjść na świat w śmietniku pod mostem.
No, dobra, jaki masz plan?
Nie ma.
Jestem z tobą, Stan.
Coś wymyślimy, chodź! Tu jest wszystko, co potrzebujemy.
No ale zamknięte.
Musimy tylko wejść. Kurwa mać! No musi być, kurwa, jakiś sposób!
Zostaw to mnie.
E? Co? Co chcesz zrobić?
Zaufaj mi.
Jest i Aiden. No nie, to nie zadziała.
Szukaj przełącznika otwierającego bramę.
No to wiadomo, no tu jest, tak. Załatwione.
Czemu jest zaczekaj?
Czekaj. Zapomnieliśmy o czymś.
Alarm. Alarm, alarm, alarm. Gdzie jest alarm? Jakieś kamery?
Wyłączyłam alarm. Potem będzie mniej problemów.
Rany, jak ty to zrobiłaś?
Dobra.
Później ci wyjaśnię. Bierzmy co trzeba i spadajmy.
A to wyglądało bardziej na taki sklep spożywczy. Nie wiem, gdzie on znajdzie tam mleko, pieluchy, koce i w ogóle.
Ech. Wziąłem tylko to, co mogłem.
Okej, spadajmy stąd.
Chodź.
Jesteście. Szybko, wody jej odeszły.
Weszliście do budynku, o którym mówiłem?
Tak, Walter z nią jest. Chodźcie, nie ma czasu!
Gdzie oni poszli? Gdzieś tutaj? Tak, są.
Tędy!
Dobra, on też już tu jest, już ją słyszę. Tylko mi nie mówcie, że ja będę musiał ten port otwierać, nie? Bo jak ja będę musiał podczas porodu robić quick time event albo guziki jakieś wciskać, no to może być ciężko.
W samą porę. Chyba lada chwila się zacznie.
Co teraz? Ktoś się na tym zna?
Wyjdźcie! Wszyscy! Oprócz Jodie.
No ładnie, wiedziałem.
Ona niech zostanie.
No wiedziałem.
Chodźmy tędy.
No to powodzenia, Jodie.
Słuchaj, ja nigdy w życiu nie odbierałam porodu.
A ja nie, nie rodziłam. Po prostu nie chcę, żeby gapili się na mnie, kiedy umieram z bólu.
Okej. Dobra, spokojnie. Nie martw się. Zaraz coś wymyślimy. Coś wymyślimy. Przecież to tylko poród.
Ja nie wiem, czy ja chcę coś wymyślać.
Okej, pomogę ci je ściągnąć.
O, w mordę. Nie no, nie chcę chyba tego widzieć.
Wyczyszczę ten materac.
Ja na pewno nie chcę tego widzieć.
Bądź dzielna. Okej, dasz radę.
O, w mordę.
Będzie dobrze. Naprawdę świetnie ci idzie.
Nie wiem, co robić, no. Co ja mam jej mówić?
Dalej! Przyj! Przyj! Już prawie koniec! Serio! Oddychaj. Dobrze? Oddychaj, Środa. Skup się na tym. Wdech, wydech. Wdech i wydech.
Robię to! Kurwa, boli!
Ja pierdziel, co tu się odpierdziela?
Widzę ją! A, a, widzę główkę! Widzę główkę! Przyj! Przyj! Udało się nam. Trzeba przeciąć pępowinę. Hej, skarbie.
O, w mordę. Poważnie?
Nie było łatwo, skarbie.
Ja pierdolę, jakie emocje, nie?
Ale damy radę. Ty i ja. Obiecuję. Będziemy szczęśliwe.
No, to się weź w garść lepiej. I się ogarnij z tej ulicy, kurwa, spieprzaj.
Pójdę po resztę.
Wow. Jest taka... Picia.
To dziewczynka. Ma na imię Zoe.
W mordę jeża, ale jest ładniusia.
Nie wyrażaj się, Walter. Ona to wszystko rozumie.
Jest cudowna. Ona jest wspaniała.
Nie dałabym rady bez was. I Jodie.
Jodie normalnie została bohaterką dnia, nie?
Jesteś cudem, Jodie. Naszym cudem.
No, odcinki nam się wydłużają, ale i coraz więcej się dzieje, nie? No, super, super emocje. To jeszcze nie koniec. Co się dzieje? Gdzie my jesteśmy?
Co?
Stan, Stan, wstawaj!
O, o Boże.
Gdzie jest reszta?
Walter jest tutaj, Jimmy, Środa i Zoe są na górze.
Uciekaj, pójdę po nich.
Czekaj, idę z tobą!
Nie, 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 pójdę sama.
O kurde, podpalili normalnie cały budynek.
Ale...
Szybko uciekaj!
Weź, my sobie poradzimy. Na górę, tak? Dobra. Co tam jeszcze jest? Aiden.
Aiden, rozwal drzwi!
Już się robi.
Nie no dobra, dawaj Aidena. A, Walter.
Środa! Środa i dziecko są na górze. Musimy je uratować, zanim budynek pójdzie z dymem.
Dobra! Uciekaj stąd!
Dobra, spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj. Dawaj, Jodie, na górę. No ale śpiesz się trochę. Ja pierdzielę, jeszcze włazi, wleźli gdzieś wysoko. O kurde, ten budynek się roz, normalnie rozwala już, nie? Już, już, już idę.
Ratunku! Niech mi ktoś pomoże!
Jest, dobra. Jimmy. Dawaj.
Dawaj, Jimmy! Skacz! Skacz!
Nie! Nie, nie dam rady!
Dasz radę!
Ja nie dam rady!
Dasz radę! No dalej, skacz!
No dawaj, no. Trzeba środę jeszcze uratować, dziecko.
Nie chcę się ruszyć? To go do tego zmusi.
Aiden, dawaj, zmusimy go. No i mamy cię.
Co? Co się stało?
Przepraszam.
Uciekaj! Szybko!
Ach.
Dziecko! Musisz zabrać dziecko! Drzwi obok!
No dobrze, wiem. Jak pójdziesz sobie, to je uratuję.
O kurwa. Musi być inna droga.
Okej. O kurde. Dawaj, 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 dawaj. Robimy to, robimy to. O, wjechała normalnie jak oddział specjalny.
Chodź, uciekajmy stąd!
No dawaj, dawaj, dawaj. Nie ma to tamto. Aha, dobra.
To koniec! To koniec!
Musisz mi zaufać, dobrze? Aiden, jesteś mi potrzebny.
No no właśnie, ona ma tą tarczę.
O! Boże, moje dziecko!
O nie! Nie!
Moje dziecko!
Dobra, Jodie, myśl!
Nie ma co myśleć, to trzeba Aidena odpalać. Dawaj, Jodie, dawaj. Spadamy stąd.
Zbiegnij szybko na dół!
Johnny!
Nic ci nie jest? No biegnij!
Skoczę, spoko.
Dalej, uciekaj stąd!
Skacz, Jodie. O w mordę, no. Ajajaj. No co, odpalaj tu tarczę i normalnie skacz, nie? Dobra, tu się mniej pali, idziemy tutaj. Dobra. Tarczę odpalaj, Jodie. I skacz. Aiden.
Pomóż mi, Aiden.
Luzik.
Jodie! O Boże, ty żyjesz!
Jak ty to zrobiłaś? To coś niezwykłego.
Zoe. Jak Zoe?
Dobrze, jest dobrze.
Dlaczego się zapaliło?
Skąd ten cholerny pożar?
No właśnie. O ty.
O!
Kurwa.
Siemacie, brudasy! W końcu udało nam się wykurzyć was z nory. Nie cierpię happy end. Znowu się widzimy, suko.
Pęk nosek, co?
Ej, ej, zostaw ją!
Mordy w kubeł, robaki. Taka jesteś twarda? O!
Nie!
Eee, stary, nie żyjesz.
Nagrałeś to?
Tak, mam to!
Dobra, spadamy.
Dobrze, będzie do prokuratury.
Dranie!
Ty, no co on mi Jodie zabił? Jak?
Nie oddycham!
O co kurwa chodzi? Jak to ją zabił?
O mój Boże! Szybciej, dawać tlen!
Co, koniec gry? Teraz Aidenem będę. Będę mógł się mścić na tych gnojach.
Proszę, nie odchodź, Jodie. Proszę, nie odchodź!
Co się dzieje? Jodie?
Jesteś. Jak się miewasz, Jodie? Dobrze? Okej. Założymy ci to na głowę.
Czas szybko przeminie.
Dobrze? To twoja korona.
Wyszły z samej otchłani, a my kompletnie nic. Przekonasz mnie. A powtarzam ci, nie jesteś taka jak wszyscy.
Jedzenie, czyste ubranka.
Co za psychoza jakaś.
Nie zgadzam się i koniec. Nie przekonasz mnie.
Czas na imprezę. Idę po browary.
Jedzenie, czyste ubranka, jak każdy.
Jodie, jeśli nie chcesz tego zrobić, powiedz. A ja to...
Jesteś cudem, Jodie.
Te istoty...
Co tu się odwala? Jodie, nie idź w stronę światła.
Czy ja umarłam?
Tak to wyglądało. Healing.
Nie, nie, moja córka, pokażcie mi ją, proszę. Nie, to moje dziecko, oddajcie ją, zmieniłam zdanie, nie oddam jej!
Szybko, zastrzyk!
Proszę, chcę ją zobaczyć!
Zabrać stąd dziecko!
Proszę, pokażcie mi ją! Moja córka! Muszę ją zobaczyć!
Czyżby to była nasza matka?
Kim była ta kobieta? Czemu mi to pokazujesz? Czy to... Czy to moja matka?
Na to wygląda. A to co?
To...
Jodie w Afganistanie?
To jest przyszłość.
Czyli to jeszcze nas czeka.
Aiden?
Okej, za daleko nie możemy na boki się rozglądać.
Nie! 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 Nie chcę wracać! Chcę zostać z tobą, Aiden! Aiden! Nie!
Żyję. Okej.
Aiden?
Jestem, jestem, spokojnie.
Dlaczego? Nie chciałam wracać.
Jeszcze nie twoja pora. No długi jest ten rozdział. On będzie podzielony na dwa odcinki. Gdzie jestem w ogóle?
Tak, to ona. Ma silne wstrząśnienie mózgu. Jest w śpiączce od miesięcy.
Gdzie leży?
Nie wiem. Panowie z rodziny?
Jesteśmy z C I A. Dziewczyna jest poszukiwana za zdradę. Czy chce pan zobaczyć nakaz aresztowania?
Zdrada czego?
Okej. Proszę za mną.
O kurde, idą po mnie. Jodie ledwo łazi, nie? No już normalnie, dobra. Nie wiem, okno Jodie. Aiden i tarcza i lecimy. Mam nadzieję, że Aiden odpalił sam tarczę.
No i gdzie jest?
Dziwne, to jej sala, powinna tu być.
Cholera. Skoczyła przez okno.
Niemożliwe, to piąte piętro, zabiłaby się.
Zgłoś to. Ona nie może nam uciec.
Nawet nie wyjrzeli za mną, nie? O kurde. Aha, i to jest ten początek, tak? Ten policjant nas znalazł przy drodze.
Halo? Wszystko w porządku? Proszę pani!
Dlatego blizna była świeża. Okej. Ale rozdział, co? Ja pierdziel, patrzcie, ile ścieżek tu było. Jak mogło to źle pójść, nie? Ale zagraliśmy w większości, no... Jedynie tutaj Jodie przemilczała kwestię Aidena, a tak to podejmowaliśmy decyzje takie, co większość graczy, więc spoko. No dobra, słuchajcie, no podzielę to na dwa odcinki. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. E, w każdym razie, no dzięki bardzo za uwagę. Pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, lajkujcie, no i piszcie komentarze. I co? Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.